Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że Bitcoin nie powiedział jeszcze swojego ostatniego słowa, jeśli chodzi o atak na sto tysięcy dolarów. Zatem omówimy sobie dzisiaj najważniejsze kwestie oraz jak je wykorzystać oraz omówimy sobie również kwestię altcoinów. Na początek jednak przyda się nieco kontekstu, ponieważ korekta, która ostatnio miała miejsce, była zdecydowanie częścią naszego planu. Nawet w dniu, w którym ona się najbardziej pogłębiła, wrzuciłem dwie analizy jednego dnia. I ja wiem, że ten tytuł może brzmiał nieco clickbaitowo, ale nie był on bezpodstawny, ponieważ Bitcoin idealnie wszedł w naszą strefę, która mówiłem, że jest optymalna do longowania z małą dźwignią i dosłownie dwadzieścia cztery godziny po wejściu w tą strefę Bitcoin spompował ponad cztery procent w ciągu jednego dnia. Na dodatek to na bazie strategii, którą ostatnio omówiłem na tym kanale, czyli wchodzenie w pozycje, które ostatnio zlikwidowano oraz branie pod uwagę jeszcze kilka metryk oczywiście, to po prostu często się opłaca i w tym przypadku nie było inaczej. Korekta zlikwidowała prawie sześćset milionów dolarów z longów, po czym rynek poleciał do góry. I jak widzisz na tym podbiciu, ja dalej zrealizowałem dziesięć procent mojego longa z dźwignią trzy iks na Bitcoinie. Łącznie zamknąłem około trzydzieści procent tej pozycji, a wartość tej pozycji wynosi trzydzieści jeden tysięcy dwieście dolarów. Jeśli chodzi o moje longi na Ethereum trzy iks i dwa iks oraz Solana trzy iks, to ja ich, tak jak mówiłem, nie dotykam. Za realizację zysków z nich najprawdopodobniej wezmę się w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zatem do tego czasu jeszcze trochę zostało, natomiast zostało o wiele mniej czasu, aby odebrać airdrop właśnie do odebrania na giełdzie ByBit, z której ja sam korzystam. Dzięki niemu możesz dosłownie za darmo otworzyć pierwszego longa lub shorta na przeróżne najpopularniejsze pary tradingowe na Bitcoinie, Ethereum, Solanie i tam różne inne altcoiny, memcoiny, czyli dosłownie bez ryzyka możesz rozegrać pozycję o wartości pięciuset dolarów. Jeśli ci ją zlikwiduje lub zamkniesz w stracie, no to giełda pokrywa wszelkie straty, po prostu tracisz ten darmowy airdrop. Ale co najciekawsze jest tutaj, że jeśli zamkniesz tą pozycję w zysku, to ten zysk idzie w pełni do ciebie, ok? Żadna inna giełda czegoś takiego nie oferuje. ByBit jest drugą największą giełdą na świecie i w ostatnim wywiadzie ze C E O właśnie omówiłem między innymi, dlaczego w ogóle takie coś jest możliwe na tej giełdzie, a nie na innych. Oczywiście był to temat jeden z wielu dla zainteresowanych, wywiad nadal wisi na kanale. Tak więc odbierz ten airdrop, ale tylko z linku poniżej pod tym filmem, bo w przypadku skorzystania z innego linku, na przykład jak wejdziesz sobie przez Google'a, piszesz ByBit, to ciebie nie zaliczy do odebrania tego airdropa. Tak więc tak czy siak lepiej się pospieszyć. Ponieważ właśnie teraz Bitcoin zmaga się z bardzo ważnym, kluczowym oporem, który nam się pojawił tutaj w ostatnim czasie. I na chwilę obecną widzimy, że dosyć odważnie przebija go, ale obserwowanie reakcji na ten poziom na przestrzeni kolejnych dwóch, trzech dni jest kluczowe i pozwoli nam ocenić prawdopodobieństwo kolejnych ruchów, czy będziemy kontynuować trend wzrostowy, czy korekta pogłębi się na niższe poziomy, na które również jesteśmy przygotowani, a dla niewtajemniczonych to w tym przypadku przyda się wskaźnik Supertrend na interwale jednodniowym. Widzimy, że na chwilę obecną wskazuje on wsparcie na, na osiemdziesięciu siedmiu tysiącach sześciuset piętnastu dolarach w połączeniu z E M A dwudziestką piątką, którą tutaj właśnie widzisz, oraz ta niebieska linia, która wyznaczyła nam poziom oporu w poprzedniej hossie. Wygląda na to, że teraz zamienia się w poziom wsparcia, a zniesienia Fibonacciego, które sobie ustaliliśmy już dwa tygodnie temu, wskazują na osiemdziesiąt osiem osiemset trzydzieści cztery dolarów, co ładnie zazębia się z tą E M A dwudziestką piątką i wskaźnikiem Supertrend. I to jest jedyna strefa, którą ja bym rozważył na krótkoterminowego longa w najbliższym czasie. A jeśli zerkniemy sobie na interwał czterogodzinny, to zauważymy sobie, jak ta E M A dwadzieścia pięć świetnie się już sprawowała na tym mniejszym interwale jako wsparcie i nie dość, że mieliśmy potwierdzony retest, to możemy tutaj zaobserwować jeszcze bardziej szczegółowo, jak Bitcoin reaguje na ten poziom oporu, który sobie teraz wyznaczyliśmy. I w tej kwestii ja nie wykluczam, że możemy może nawet w przyszłym tygodniu ciągnąć płynność z tych knotów tutaj, które się nam uformowały na tym lokalnym dołku, ponieważ to właśnie na szczytach i dołkach znajduje się najwięcej płynności. Zatem jest tutaj również jak najbardziej przestrzeń na skalpowanie w najbliższym czasie, jeśli zejdziemy na te niższe poziomy, a w przeciwnym przypadku to po prostu zachowany trend wzrostowy myślę, że nie będzie przeszkadzać większości tutaj oglądającym. Omówmy jeszcze jeden potencjalny poziom oporu, który nie widziałem, aby ktokolwiek inny poruszał, a mianowicie zaznaczymy sobie od szczytu do ostatniego dołka zasięg wolumenu i tutaj zobaczymy, że na wykresie czterodniowym to dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt cztery jest najbliższym poziomem oporu i to ładnie zazębia się z tym knotem, który jeszcze nie został wypełniony, a co za tym idzie, płynność, która nie została ściągnięta z tego poziomu, jak już mówiłem wcześniej, płynność na lokalnych dołkach i górkach działają niczym magnes na Bitcoina. Oprócz tej E M A dwadzieścia pięć to warto również zerknąć na setkę E M A, ponieważ ona wskazała idealny dołek w ostatnim czasie i widać, że po prostu ten poziom, który ona wyznacza, jest mocno respektowany w ostatnim czasie i z pewnością przyda się obserwowanie tej metryki w najbliższym czasie, jeśli nadejdzie jakiś pullback na mniejszych interwałach jak czterogodzinówka i to z pewnością otworzy wiele okazji do longowania lub shortowania i na przykład w tym może się przydać ten airdrop, o którym mówiłem na początku. Kolejną kwestią wartą obserwacji, gdy Bitcoin wyznacza nowe szczyty oraz wchodzimy w prawdopodobnie najbardziej wzrostowy etap cyklu, w jakim się aktualnie znajdujemy, to są N F T, które wiem, większość nie lubi, nie przypada, może straciło na nich pieniądze, może zarobiło w ówczesnym cyklu, ale pamiętaj, że N F T, szczególnie te topowe jak małpy, pingwinki, Milady i te anime jakieś ludziki, to one, jak i oczywiście inne kolekcje nowo powstałe, moim zdaniem, tak samo jak cały rynek N F T, ma szansę na powrót w takim najbardziej rozgrzanym etapie cyklu, ponieważ ludzie, którzy będą się cashować ze swoich zyskownych pozycji na altach, czy szczególnie na Bitcoinie oraz Ethereum, będą chcieli się pochwalić swoimi zyskami i kupowanie drogich N F T znowu będzie uznawane jak posiadanie jakiegoś Rolexa, A P czy innego drogiego zegarka, tylko że w tym przypadku może być to profilowe na Twitterze, które w przypadku małp na chwilę obecną może kosztować ponad piętnaście i pół E T H. Tak więc warto mieć ten temat gdzieś tam z tyłu głowy.
Tym bardziej, że jeden z największych rynków N F T, Magic Eden, wkrótce rusza ze swoim tokenem. On będzie zlistowany na Bybicie jakby co, więc mając tam konto możesz się przygotować i po jego wejściu na rynek myślę, że wrócimy do jego tematu. Idąc dalej, to porozmawiajmy nieco o efekcie kuli śnieżnej. Najpierw był Trump z propozycją stworzenia strategicznej rezerwy Bitcoina i widzimy właśnie teraz na własne oczy, jak ta kula dalej się kręci i staje się coraz większa, na przykład z Kanadą, która również planuje wprowadzenie podobnych planów. Mamy też Brazylię, która celuje w stworzenie federalnej bitcoinowej rezerwy, a na stronce bitcoin treasuries kropka net zobaczymy ilość firm oraz ile posiadają oni bitcoinów w swoich rezerwach i widzimy tutaj, jak stale ich liczba rośnie, szczególnie jak sobie oddalimy wykres kilka lat wstecz. Na pierwszym miejscu oczywiście MicroStrategy i możemy sobie tutaj zerknąć na przeróżne inne firmy. Potraktuj to bardziej jako ciekawostkę, natomiast my się skupiamy na tym, że ten wykres stale rośnie, szczególnie w ostatnim czasie i zapowiada się, że ten trend będzie utrzymany na przestrzeni dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ale zerknijmy sobie jeszcze również na Ethereum, ponieważ tutaj bardzo ciekawa sytuacja ma miejsce. Na E T H stworzyła się na tyle ciekawa sytuacja, ponieważ tutaj również E M A dwadzieścia pięć na interwale czterogodzinnym również tworzyła optymalne strefy do wchodzenia na spocie lub na dźwigni. I jeśli wyznaczymy sobie tego typu kanał, którym Ethereum podąża od początku listopada, to bardzo wyraźnie widać, jak powoli dochodzimy do takiego momentu kulminacyjnego na Ethereum, który na chwilę obecną widzimy, że wypycha E T H do góry prawdopodobnie nawet do czterech tysięcy dolarów na przestrzeni kolejnych tygodni, jeśli ta tendencja będzie zachowana. Widzimy, że na chwilę obecną punktów styczności z poziomem oporu było raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Natomiast odbić od poziomu wsparcia było tylko dwa. I to myślę, że samo w sobie pokazuje, jak pęd Ethereum jest bardzo mocno zachowany i nie musi zatrzymywać się w najbliższym czasie. A gdy Ethereum rośnie, to alty rosną jeszcze bardziej. I pomimo zestawienia, które wrzuciłem dwa tygodnie temu na ten kanał oraz zestawienie, które wrzuciłem kilka miesięcy temu i aktualnie stanowi główną część mojego portfolio altcoinów, to wkrótce podzielę się kolejną listą altcoinów, które zamierzam rozgrywać, ale w charakterze krótkoterminowym, więc subskrybuj, aby to Ciebie nie ominęło. Może się opłacić być na bieżąco, ponieważ z ostatniego zestawienia, dla przykładu Zeta po wejściu w strefę, którą wyznaczyłem, czyli w okolice sześćdziesięciu pięciu centów, poleciała w okolice osiemdziesięciu aktualnie. F E T, który stanowi sporą część mojego portfolio na trend A I, po wejściu w strefę poniżej dolara dwudziestu pięciu, aktualnie siedzi na dolarze sześćdziesiąt ze swoim lokalnym szczytem na dolarze siedemdziesiąt pięć. Do tego mieliśmy Ton, który skupowałem na żywo przy cenie pięciu dolarów czterdziestu centów, aktualnie na sześciu dolarach czterdziestu siedmiu centów. P Y W podobnie, kolejny altcoin z ówczesnego zestawienia, Widać, że uklepał dołek i po prostu teraz sobie swobodnie drepcze do góry. Nawet najbardziej ryzykowny altcoin z tego zestawienia, czyli F I D A, którym dzieliłem się przy dwudziestu jeden centach, już urósł o prawie pięćdziesiąt procent, więc dołożę wszelkich starań, aby kolejne zestawienie było równie lub nawet bardziej soczyste. Aktualna sytuacja na Bitcoinie bardzo jest przyjazna dla altcoinów, o czym myślę, że większość już się sama przekonała, ale na tym rynku jest jeszcze wiele, wiele więcej do ugrania i na tym właśnie się skupimy, więc subskrybuj, widzimy się w kolejnym materiale, do zobaczenia i cześć!